Sponsorem programu kolejowego PKP jest Polsa Smozę. Sponsorem programu jest Telewizja TV Box HD. Ha! Kochani, zaczyna się. Sponsorem programu jest właściciel marki składywęga.pl Sponsorem programu jest właściciel platformy sprzedaży wycieczek i sieci salonów wakacje.pl Sponsorem programu jest ASMR Marta w Niemczech. Najlepsze polskie asmy wraz z wyzwalaczach oraz na sen ASMR Marta w Niemczech. Lubimy to słuchać. A to nie wszystko, to co jeszcze u nich i teraz jest. Na film zaprasza RMFFM, Najlepsza muzyka. Sponsorem programu jest muzyczna jazda, największe hity muzyczne dla podróżujących samochodami w kłęb świata. Do wspólnego oglądania życzy sponsor Tajny Hans Asmr. Relax, sen, medytacja. Na film zaprasza Radio Z. Flixbus. Zabiorę cię tam, gdzie sny przychodzą za dnia. Eksorcysta za niecałe 300. Godziny korkus! Wytbiję z Maraku i drink werpea. Walker jest w kranie, zasilam miasto jak Enea. Rolex nie kłamie, Porsche nie tyk.